Nie masz jeszcze matury lub ją masz i chcesz się przekwalifikować lub uzyskać specjalistyczne umiejętności? To dla Ciebie jest kształcenie specjalistyczne studia krótkiego cyklu. Uczelnia Łukaszewski umożliwi Ci start kariery bez zbędnych opóźnień. Jak to działa? Pokażemy Ci na przykładzie czterech różnych opcji. Przykład pierwszy. Nie posiadasz matury, ale jesteś absolwentem szkoły średniej. U nas możesz rozpocząć kształcenie specjalistyczne, po którym otrzymasz świadectwo ukończenia kształcenia specjalistycznego. Przykład drugi. Dzisiaj nie posiadasz matury, ale chcesz już teraz rozpocząć studia SKC i zdać maturę w trakcie ich trwania? Nie ma problemu. Jako uczestnik SKC po zdaniu matury otrzymasz u nas świadectwo dyplomowanego specjalisty na poziomie piątym Polskiej Ramy Kwalifikacji. Przykład trzeci. Dodatkowo po zdaniu matury możesz kontynuować naukę na naszych studiach licencjackich i to już od czwartego semestru. Przykład czwarty. A jeśli masz już maturę i chcesz podnieść swoją wartość na rynku pracy, przyjdź do nas na trzysemestralne kształcenie zakończone tytułem dyplomowanego specjalisty w obranej przez siebie dziedzinie. To Ci się opłaci. Studia krótkiego cyklu na Uczelni Łukaszewski to minimum formalności, kwalifikacje dla przyszłości, praktyczna wiedza w różnych obszarach biznesu i doświadczeni wykładowcy, renoma i prestiż nauki na uczelni cenionej za wysoki standard nauczania, elastyczność i dostępność, różnorodne formy zajęć i nauka zdalna, dzięki którym możesz pogodzić naukę z pracą. Nie czekaj, dołącz do nas już dziś. Otwórz sobie drzwi do lepszej przyszłości i potrzeb rynku pracy dzięki studiom krótkiego cyklu na Uczelni Łukaszewski.